Siemka, chciałbym Was zaprosić do wzięcia udziału w konkursie na kosę, który organizuję na stronie Hellcase. Zasady giveawaya są następujące. Musicie użyć kodu matheo, który daje Wam darmowy balans, doładować swoje konto za co najmniej dwa dolary przy użyciu kodu matheobonus, dzięki któremu dostaniecie piętnaście procent więcej do depozytu. Subskrypcja mojego kanału oraz kliknięcie w podany film na stronie giveawaya. Zapraszam również do otwierania skrzyneczek, skorzystania z upgradera i innych trybów dostępnych na stronie. Link macie w opisie.
Nawet kosztem Kewa, czy też hełmu ze scoutem. No i zobaczymy dalej, co zrobi tutaj Clint Mix, no bo oni mają ochotę oczywiście wygrać taką rundę, no i powinni to zrobić, ale Vegi teraz z eliminacją, jeszcze Tao tutaj z bombsite'u, a daje eliminację, Clear Your Face odpowiedział, no ale to jest cały czas sytuacja czterech na dwóch, więc nie będą mieli tutaj łatwo na tym bombsite, tym bardziej, że jest tutaj ustawiona trójka, no już dwójka zawodników izako boars, Stomp walczy ile może, ale nie może wstrzelić się tutaj w rywala, bardzo mocno obity Stomp, ten już nie daje rady, ale jest tutaj biały, ten, który dołączył jako trzeci do tego zespołu, no i widzimy, że jest eliminacja i zobaczymy, czy będzie tutaj w stanie jeszcze jedną zdobyć byali. Prawdopodobnie za chwileczkę dojdzie do tego pojedynku, no i piękna runda Force w wykonaniu drużyny izako boars. Zobaczymy, jakim tutaj scenariuszem popisze się ta runda. Na razie Vegi Enzo dwie eliminacje, no i Lipton odpowiedział po raz kolejny, ale teraz po raz kolejny również i Vegi ten eliminuje kolejnego rywala, nawet z U S P radzi sobie tutaj naprawdę wyśmienicie. Nike trzydzieści trzy punkty zdrowia. No i na razie tyle było, by chyba z tej rundy, bo
Izako boars znaleźli trochę miejsca, aby uzyskać na samym początku rundy prowadzenie, jakąś różnicę uzyskać. Stomp także dokłada eliminacja, a byali może za chwilę zostać zaskoczony. Chyba usłyszał granat wyrzucony przez Nejka, ten cały czas ustawiony w smoku, ale Stomp idealnie go skanuje. Nie wiem, czy tam go zauważył, ciężko powiedzieć. Jeszcze Crit Your Face daje się we znaki drużynie izako boars, ale ta przewaga, która została już stworzona, jest praktycznie nie do zatrzymania. Tym
ci zawodnicy, bo jednak jeśli zbierasz sobie tam drużynę na dane tam kwalifikacje, czy też jakikolwiek turniej w ten sposób, że, że no masz tam kilka dni, żeby ustalić, co się gra, no to jeśli patrząc by w ten sposób, że no jednak strona broniąca, przynajmniej na tej mapie, no ale zazwyczaj na większości map wygląda w ten sposób, że zgranie daje dużo, jeśli chodzi o bronienie na poszczególnych bombsite'ach, no i to naprawdę wygląda fenomenalnie, chyba że po prostu dzisiaj Clint. Musiałem tutaj restartować e, transmisję, to samo zrobił i teraz za chwileczkę Torek, no a my mamy rundę pistoletową, w której na razie poza tą jedną eliminacją w sumie dużo się zbytnio nie działo, aczkolwiek Kirby ma aktualnie tylko siedem punktów zdrowia, więc jest już naprawdę bardzo mocno obity. Na razie właśnie w przewadze Clint Mix, ale zobaczmy, jaką przewagę powoli zyskują zawodnicy izako boars za sprawą tego, że zajmują sobie już konektor, no i za chwileczkę z tej pozycji będą mogli spokojnie atakować, ale tutaj Nike skryty, jak ukryty taki zawodnik teraz drużyny Clint Mix, ale ta odpowiada. No i musi śpieszyć się ta Stomp już tam na pewno wspiera go chociażby, chroniąc go od tego ataku Liptona, który mógłby tutaj wychylać, jeśli usłyszałby zaplantowanie tej bomby, aczkolwiek tutaj będzie odbicie z jednej pozycji przez Clint Mix, no i to może być naprawdę bardzo zaskakujące dla drużyny izako boars. Czy Stomp zaskoczy? Zobaczymy, na razie nie będzie musiał podejmować żadnej walki, chociaż teraz strzela Stomp, są dwie eliminacje, Stomp jeden na trzech, świetnie!
Co? Izako boars i tak sobie poradziło. Stomp, piękna indywidualna dyspozycja ze snajperki, no i z pistoletu teraz pokazał się z klasą.
O.
No a Lipton jak na razie z Snake'iem na spółkę, bronią pięknie tego bombsite'u, a Peter i Crit Your Face dokładają kolejne eliminacje. Biały w klaczu jeden na czterech, chociaż pierwszego z antyterrorystów już wyeliminował Nake, teraz wychyla na konektor, podniósł Galila w międzyczasie jeszcze obijając białego. Ten niestety przygwożdżony Kirby trafia, no ale potrzebują jeszcze kolejnych e, trzech, bo rundę pistoletową, przypominam, udało im się wygrać do przypieczętowania zwycięstwa. Na pewno z samymi Glockami będzie ciężko, tym bardziej kiedy Lipton sobie robi od tak hat-tricka, Nake także dwa razy zabijał w tej rundzie, a
Dobre flesze teraz na bombsite B, no i tutaj będzie atak zawodników izako boars. Na razie to jednak nie był w stanie wyeliminować swojego rywala, no i ten bombsite cały czas, no tak można powiedzieć, że jest zamknięty, chociaż vegi prawdopodobnie na dobre już go otwiera, chociaż zobaczmy Stomp. Ten będzie tutaj naprawdę bardzo ważnym zawodnikiem. Nek ma już eliminację, Stomp eliminuje zawodnika z bombsite'u A i czy zobaczymy wycofanie za chwileczkę? Być może. Już widzimy rotację zawodników izako boars, doskonale wiedzą o tym, że tak długo ten atak tutaj trwał, że po prostu ta rotacja musiała już mieć miejsce, no i jak najbardziej nikt się tutaj nie pomylił z tą decyzją. Będzie bombsite'a odpuszczony przez Clint Mix, no i widzimy, jak łatwo Stomp teraz sobie tę eliminację zdobywa. Jest.
teraz bezbłędnie, czy to ze snajperki, czy to z pistoletu, czy to z kałacha, gra fenomenalnie. A to no właśnie o tym mówiłem, że nieważne jaką on ma broń w, w ręku, on potrafi z niej zrobić różnicę i teraz ten frag na pałacu, myślę, że był naprawdę ważny, do tego kolejne dwie eliminacje zrobili jego koledzy z drużyny, no i znowu bombsite A, no otwarty prawie, no bo od schodów jeszcze ustawiony jeden zawodnik, od pleców pojawia się za chwilę Nake, ważny zawodnik, bo to on posiada zestaw rozbrajający na swoim wyposażeniu. Nake właśnie podchodzi od pleców, byali nie do końca się tego spodziewał. Wyrównana sytuacja zawodników po jednej, po drugiej stronie. Nake praktycznie nietrafiony teraz przez Stompa. No jednak błędy się zdarzają nawet najlepszemu zawodnikowi. Ta raczej już będzie bez historii, chociaż Enzo postara się zrobić różnicę. No wszystko w jego rękach. Po raz kolejny szansa na wyeliminowanie snajpera. Kirby może za chwilę być mocno zaskoczony. No, przełączmy się na niego. Ten z galerii jeden, drugi frag Enzo! Pięknie, w punkt! Znalazł się w odpowiednim miejscu i czasie, wyrównując stosunek liczby zawodników. Jeszcze szansa do tego, aby pofragować i znalazł Snake'a, Enzo w roli bohatera w tej rundzie, być może nawet ostatniej. Szansa na podniesienie broni, broni to z M cztery. Zaraz jeszcze byali. Pok na P V P, chociaż ten jej cały czas szuka. Enzo musiał w końcu wystrzelić ją do swego kolegi z drużyny. Enzo musi uważać. Dwójka pozostałych antyterrorystów podchodzi od kuchni, ale byali z snajperką również sobie potrafi poradzić i byali po raz kolejny kończy nam w końcu tego Miraża.
To jest po prostu ekwipunek, którego trzeba się obawiać, który, którego nie można w żaden sposób zlekceważyć. No ale daje to również szansę, że jeżeli teraz Creative Aves wygra, to że będziemy mówili tutaj o wyniku trzy do zera. Tymczasem Biały z pierwszym trafieniem z C Z-ki udało się z, no właśnie, z rywalem uporać. Ja to sobie gadu, gadu, gadu. Trzecim, czwartym Polskiej Ligi E-sportowej, także no, z zawodnikiem, który też był jedną z niespodzianek. Tymczasem niespodziankę chciałby tutaj na pewno Enzo zasponsorować swojemu rywalowi i to wychodzi. Dwa trafienia dla niego. No precyzja jest, precyzja tutaj e, wyszło to całkiem nieźle. Widzę, że jest pewne rozbicie na czacie. Moi drodzy, jesteście nie... A tego byśmy, znaczy w sumie wy to może byście chcieli. Natomiast ja póki co wolałbym jeszcze słuchać tego, co w grze się dzieje. No, słucha Stomp i wie, że bardzo blisko ustawiony S N X. Stąd też ta próba jeszcze oddania strzału w jego kierunku, ale nie zdążył e, wrzucić tego kolejnego naboju do magazynka zawodnik drużyny broniącej. A teraz jeszcze do pomocy przychodzi Enzo Biały z kolejnym fragiem, no i nastawiony na takiego klacza. No ale z dobrych wiadomości, z takich no, wiadomości średnich, takie al dente, e, może być to, że jeszcze mają kałachy do rozegrania tej rundy e, zawodnicy Terro, ale tutaj mają też możliwości ich przeciwnicy samej z jeszcze jednym fragiem, no i Stomp musi coś zrobić. Jeden noscope trafiony, Stomp tak blisko, a tak daleko. No, akcja godna highlightów, akcja godna powtórek, i, e, bo przecież Enzo został w taki sposób z gry wykluczony. Teraz jednak Pędzelek odstrzelony przez Stompa, jeszcze walczy Pawko Emo o jakiekolwiek utrzymanie tego bombsite'u, ale to będzie ciężkie. Ciężkie jednak nie znaczy niemożliwe, bo Pawko M dwukrotnie trafia po głowach rywali i pozostaje już tylko Tao. Co prawda, rywale nie dysponują defuse kitem, więc to może być argument, który przemówi za samym zawodnikiem izako boars, ale Mateusz już atakowany z kilku stron, jednakże po drodze radzi sobie z S N X-em. szesnaście H P zaledwie na jego koncie, bomba tyka coraz szybciej, dalej nie widzę defuse kita po stronie Aves, a przecież tam były granaty, tam był ten jeden granat odłamkowy u Warpa, co mogłoby oznaczać, że no na coś te pieniądze poszły te pozostałe, ale jednak dwa K czternaście, piętnaście, szesnaście. Chciało też przecież siedemnaście i można by tutaj wymieniać. I miejmy nadzieję, że do tych dat będziemy za niedługo dopisywać Te właśnie zaczynające się po dwa tysiące dwudziestym roku, dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, no bo jednak każdemu z zawodników, nie tylko byłej Złotej Piątki, ale w tym momencie każdemu reprezentantowi Polski na scenie międzynarodowej, a przecież izako boars na tej scenie międzynarodowej regularnie się pojawia. Życzymy jak najlepszych występów. Tymczasem przed szansą na dobry występ S N X na bombsite dolnym, za jego sprawą bomba ląduje na ziemi, ale vegi podniesionym augiem rozprawia się z jedynym defensorem, który na tym bombsite B pozostał. Odpowiedziało podczas takiej rundy, gdzie to wyposażenie jest no nieidealne, gdzie czegoś brakuje. Enzo z trafieniem na Pawko M. Enzo jeszcze tutaj szuka, no i chyba za chwilkę będzie w stanie no, uporać się z pędzelkiem, bo ten no, podany jak na tacy, wystawiony, wywołany do tablicy, więc jeszcze bez e, trafienia, ale było to jednak kwestią już formalności. Także snajper szybciutko odprawiony z kwitkiem. No i jedyna nadzieja to w szybkim podłożeniu bomby na B S B i rozstawieniu tutaj namiotów e, przez, anty-, przez terrorystów. No i <laughs> chyba, że takie strzały od Tao będą podały częściej, to no oczywiście tej nadziei będzie tutaj więcej, ale to jeszcze nie jest koniec. Jeszcze jest samej, jeszcze jest pędzelek, jeszcze jest samej, na tym pozostajemy, na tym e, tutaj się zatrzymam, który ma A W P i któremu na pewno gdzieś tam w głowie mryga teraz taka czerwona lampka. Sejwować A W P? Nie, na bombsite A za chwilkę będzie rozgrywała się ta finalna salwa, ta, te ostatnie strzały. Biały z trafieniem, biały z kolejnym w tak ważnej rundzie. Tak ważne eliminacje właśnie e, dla Pawła zapisane. No ale Warp raczej jeszcze nie powie ostatniego słowa. No te pieniądze też nie są mocnym atutem, nie są w ogóle atutem. Chociaż e, zazwyczaj kiedy <laughs> chce się zrobić coś bardzo dobrze, to pojawia się odwrotny efekt. Tao z kolejnym fragiem. No i szansa na to, że tych trzech graczy po stronie Creative Aves wygra rundę jest coraz mniejsza, ale dalej istnieje ta szansa, dalej jest nadzieja. dwadzieścia siedem sekund na podłożenie bomby. Tyle właśnie pozostaje zawodnikowi izako boars, ale Warp robi doskonałą robotę. Enzo samej z kolejnymi fragami. A więc to chyba jeszcze nie będzie koniec. Teraz Tao w klaczu, ale teraz już takim, no chyba najważniejszym pozostaje jeszcze z Pawko M. To jednak Pawko M wygra i zobaczymy dogrywki, więc to jeszcze nie jest koniec. No i zaczynamy rundę dwudziestą, przepraszam, trzydziestą drugą teraz tak kalkulując, oj samej niczym z shotgunem chciał podejść do tej walki ze snajperką. Udaje się zrobić tylko jednego fraga, ale Enzo odpowiada, jest jeszcze pędzelek w bombsite wraz z Warpem, ustawiają ogień krzyżowy i pozostaje starcie jeden na jednego. Stomp kontra S N X. Chciałoby się rzec snajper na snajpera, bo to daje dodatkową szansę S N X-owi na wygranie tej rundy. Dorzucony już smoke, oj nie tak miał ten smoke wyglądać. Ale Stomp jakby się nie dawał nabrać. Tapnięta za chwilkę zostanie ta bomba i to jest rozbrajanie paki na raz bez defa. To nie może się udać. Jeszcze byli po tej stronie broniącej, kiedy walczyli o zakończenie spotkania. No może jeszcze będą walczyć o zakończenie tego meczu, tak jak teraz to robi Enzo. No ale bomba ląduje na ziemi. Atak od dworu. Tu przygotowany był vegi. Za chwilkę chyba zobaczymy go znowu w starciu, ale już wycofuje się zawodnik niosący bombę.
Na razie więc bez kolejnej agresji. Pawko M kontra vegi, tak za chwilkę może tutaj wyglądać ta walka, chociaż na plecach jest jeszcze ta, o, Pawko M wyeliminowany, a to oznacza, że cała ta gra i cała nadzieja jest na barkach Hesenixa i on sobie nie radzi, a więc zakończymy to wszystko.